Cześć, witaj na moim kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. To dla mnie ogromna radość gościć Cię tutaj. Jeżeli jest to Twoja pierwsza wizyta na kanale, to mam nadzieję, że Ci się spodoba i będziemy spotykać się częściej. A jeżeli jesteś powracającym widzem lub słuchaczem, to wiedz, że za każdym razem jest to wielka radość i przyjemność spotykać się z Tobą. Dzisiaj zapraszam Was wszystkich na krótkie wiadomości dla Waszego znaku zodiaku na listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kiedy to nagrywam, jest trzynastego listopada i myślę, że połowa miesiąca jest świetnym czasem właśnie na to, żeby zobaczyć, co u Was słychać i co kosmos i karty chcą Wam przekazać, tak żeby wesprzeć was, Waszą drogę przez ten miesiąc. I wiadomości będą krótkie, dlatego że w tym zabieganym świecie myślę, że większość z Was woli je dostawać w takiej formie, dlatego w przyszłym tygodniu wrócę do Was jeszcze z dodatkowym tarotem dla Waszego znaku, żeby troszeczkę bardziej zgłębić te wiadomości. A dzisiaj postaram się streścić. E, dlatego bez zbędnej zwłoki wszystkie szczegóły, które warto, żebyście jeszcze poznali o tym czytaniu, znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz życzę udanego seansu i zapraszam. E, drogi lwie, mam cztery karty dla Ciebie w dzisiejszym rozkładzie. I pierwsza karta ma numer trzydzieści trzy i ona mówi: bądź dla siebie delikatny. E, I trójka, trójka jest esencją trójcy, e, reprezentuje umysł, ciało i ducha w jedności ze sobą i przez to wyraża też taką naturę boskości. Trójka symbolizuje też w numerologii wzrost, ekspansję, obfitość, znowu na poziomie materialnym, emocjonalnym, mentalnym, duchowym, na wszystkich poziomach. Z kolei trzydzieści trzy jest liczbą mistrzowską i ona mówi, że wszystko jest możliwe. I to jest wspaniała wiadomość, bo druga karta na stole dla Ciebie mówi: stwórz czy twórz swoją rzeczywistość, taką, jaką pragniesz. Tak więc to, że wszystko jest możliwe, to, to zdecydowanie bardzo budująca wiadomość. Jeżeli zastanawiasz się nad jakąś dużą zmianą w życiu, może nad jakimś nowym projektem, jakimś nowym celem, to jeżeli masz dobre intencje, to te zmiany będą szczęśliwe. To, to mówią te karty. E, I mówią też, że nadszedł czas nowych narodzin, takiej świeżej energii w Twoim życiu. Może nawet dla niektórych z Was dosłownie narodzin dziecka, ale masz szansę stworzyć jakąś swoją upragnioną rzeczywistość. I ta wiadomość dla Ciebie to używaj poprzednich lekcji, zebranych doświadczeń po to, żeby mądrze iść naprzód. Zwłaszcza być może tych doświadczeń, które były wyzwaniami, bo tu się obok pojawia dziesiątka mieczy, więc być może szczególnie te będą pomocne i warto o nich pamiętać i z nich korzystać. Zauważaj swój wzrost, to co osiągnąłeś czy osiągnęła, osiągnęłaś, <laughs> przepraszam, do tej pory, to jak się zmieniłeś, zmieniłaś w wyniku wszystkiego, co się zadziało, tak? Bądź uważny na tej swojej drodze i jakby wciąż zbieraj informacje, te doświadczenia i lekcje, bo to jest nieustanny proces. I bądź gotów, bądź gotowa zdecydowanie też na nowe przygody, bo, bo to też jest na horyzoncie. Tu wszystkie znaki wskazują właśnie na, na przygodę, ale też na sukces i na pozytywny wynik. I kluczem do manifestowania Twoich marzeń, Twoich pragnień jest przede wszystkim wiedzieć, czego naprawdę chcesz. Więc tu jest takie przypomnienie, żeby być dokładnym i zwracać uwagę też na powody, które stoją za Twoimi decyzjami i wyborami. A wszystko po to, żebyś miał pewność, że wszystko to, co robisz, jest w zgodzie z Twoją duszą, tak? Z Twoim takim centrum, z Twoją esencją, z Twoimi wartościami też. To, co jest istotne, to żeby pozostać elastycznym. Między innymi na to, w jaki sposób to, czego pragniesz, do Ciebie przyjdzie, czy przychodzi. Bo to może nie przyjść w taki sposób, w jaki oczekujesz lub zakładasz. I nie wszystko też możesz ubrać w ramy czasowe, to też jest bardzo istotne. Więc podejmij każdą akcję, jaką możesz tu i teraz w kierunku manifestowania tych swoich marzeń, pragnień, celów, swojego jakiegoś planu czy wizji. I poruszaj się naprzód tak, jakby to, nad czym pracujesz, już tu było, już się zamanifestowało i niech to cię napędza. I zmierzając do, do przodu, pozostań otwarty, pozostań otwarta na otrzymywanie tej upragnionej obfitości, tak? W jakiejkolwiek sferze swojego życia. Tutaj mówiłam, że z tarota pojawia się dziesiątka mieczy i jej towarzyszy królowa buław. Um, miecze symbolizują intelekt i umysł. I to jest tarot Małego Księcia. I w tej talii Tutaj przypomina nam o ograniczeniach wynikających na, na poleganiu tylko na procesie myślowym, tak? Mały książę mawiał, że oczy są ślepe i musisz patrzeć sercem. Intelekt może być źródłem podziałów. Może też być źródłem strachu i czarnych wizji. Nasze myśli czasem mogą sprawić nam dużo problemów. I czasami w momencie wyczerpania, w tym wypadku mentalnego z dziesiątką mieczy, nie ma innego wyboru, jak uwolnić to i pogodzić się z tym, że przez ten kryzys, kryzys, przepraszam, zyskujemy, zyskujesz siłę. Tak? Pierwsza karta mówiła, bądź dla siebie delikatny, bo ewidentnie może to być czas wyzwań, ale ta dziesiątka mieczy mówi, że coś się kończy, żeby coś mogło się za- zacząć, tak? I coś tutaj zatoczyło koło, coś zatoczyło jakiś cykl, może w twojej głowie, może masz poczucie powrotu do punktu wyjścia. Więc zacznij tu, gdzie jesteś. Tworzyć swoją nową rzeczywistość. Um, I rób to z silnym wewnętrznym płomieniem, tu z tą królową buław, z głęboką pasją, właśnie właściwą tej królowej. Przez tą lunetę tutaj patrz w przyszłość z optymizmem, tak? Ale kreuj ją z teraźniejszości. Nie da się wykreować jutra, jutro, tylko z dzisiaj swoimi wyborami, akcjami e, dokonanymi dzisiaj kreujemy jutro, wpływamy na przyszłe wyniki wydarzenia w naszym życiu, tak? Podejdź do tego procesu z serdecznością, też z taką subtelnością, z czułością, ale też właśnie z pasją, z taką charyzmą. Ta czułość, dlatego tutaj mamy żeńską energię tej królowej buław, myślę, że jest bardzo potrzebna, zwłaszcza po doświadczeniu dziesiątki mieczy, bo ta dziesiątka mieczy to jest taka energia jakiegoś bolesnego zakończenia, ale też jednocześnie zakończenia bolesnego cyklu. Dlatego myślę, że tutaj w tą przyszłość możesz patrzeć z radością, pasją przez tą lunetę, ale luneta sugeruje, że coś jest daleko. Patrzysz na tą przyszłość, ale z tu i teraz. I to jest bardzo ważne, że swoją rzeczywistość kreujesz z tego miejsca tutaj, nie z wczoraj i nie z jutra. I tutaj to zostawiam. Zostawiam do Waszej interpretacji. Mam nadzieję, że czas, który tutaj spędziliście dzisiaj, był dla Was przyjemny i też mam nadzieję pożyteczny i pełen jakichś wartościowych inspiracji. Ja za kilka dni wrócę jeszcze do Was z tarotem na listopad, a póki co wspaniałej drugiej połowy miesiąca. Dbajcie o siebie i do zobaczenia.